Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim nowym odcinku na kanale. Zagramy sobie w grę Grounded. W poprzednim odcinku zakończyłem, kiedy robił się wieczór, więc wolałem trochę czekać, aż zrobił się rano, żebyście mieli lepszą jasność, żebyście mogli widzieć, co robię. Oczywiście w międzyczasie też troszeczkę na ten temat gry sobie poczytałem i sobie obejrzałem, co to mogę zrobić. Okazało się, że tamte czerwone pajęczaki, które mnie w poprzednim odcinku atakowały, to nie były kleszcze, tylko roztocza, roztocza trawnikowe. E, oprócz tego jeszcze odkryłem, że ten taki mała, y, mały y, <clears throat> owad, który gdzieś tam y, też występował, to jest właśnie y, mszyca, którą można sobie ugotować i zjeść. Żeby ugotować sobie, musimy zrobić ognisko, co zaraz oczywiście uczynię, bo już tutaj widać, że w zasadzie jestem bardzo głodny. To jest tutaj, dobra, zrobimy sobie. Tymczasowo gdzieś tutaj postawimy. Aha, to się tak robi. Teraz tutaj muszę dodawać. Dobra, mogę dodać. I teraz cook. Wybieramy. Dobra. I się piecze. Nie wiem, ile to zajmie czasu. Natomiast jak tylko się zrobi, to sobie zjemy od razu. Yy, oprócz tego też odkryłem, że jednak tutaj jest ten yy, młotek, który zrobiłem, tylko przedtem po prostu go nie widziałem, po prostu ze mnie gamon jest. No ale już jest. Jak tam o, już jest. Mogę sobie zjeść na siódemeczkę. O, to odnawia prawie całe, prawie całe yy, żytko. Czy mogę to ognisko jakoś zgasić teraz? O, żuczek, to go też zabijemy, bo też przeczytałem, że można z niego mieć jedzenie. To jest żuczek, a, a dokładniej żołąd, żołędziowiec, jak, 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 jak to sprawdziłem. Sobie też od razu go upieczemy, będę miał na później. Dobra, niech się piecze. Już się robi widno, także jest ok. Yy, tak, w międzyczasie tutaj jeszcze znalazłem yy, przepis na yy, inne, inne fajne rzeczy, między innymi właśnie na bukłak, yy, no, ale do tego będziemy potrzebować właśnie skórę z gąsienicy, zdaje się. Natomiast jeszcze nie wiem, yy, skąd ją zdobyć. Yy, Gąsienice chyba w tej grze one występują pod ziemią, trzeba ją odkopać, ale jeszcze nie potrafimy zbudować żadnego przedmiotu, który by służył do, do kopania w ziemi. Oprócz tego też, a już jest, znalazłem w jednym miejscu też taki patyk, którego też da się ściąć, natomiast potrzebujemy do tego jakiegoś lepszego, lepszego aksa, bo to domyślna nasza siekierka jest zbyt słaba do, do takich rzeczy, możemy ją tylko ścinać trawę.
Dlatego tutaj też chyba będą występować jakiś y, poziom tuli, poziom narzędzi. Dobra, y, skoro jesteśmy tutaj przy tym y, laboratorium, to sobie może przeanalizuję resztę może tych rzeczy. Zacznę może od, od tego soku. W sumie nie, nie jestem pewien, czy to jest sok, czy, czy bardziej może żywica, ale chyba jednak sok. Co mogę z tego zrobić? Mogę zrobić z tego jakąś lampę stojącą, workbencha i mogę zrobić z tego skąs. Co to jest skąs? Już sprawdzam. Kinkiet. Aha, czyli to też coś, co będzie nam oświetlać. Dobra, świetnie. Co tu jeszcze oprócz tego? Mogę sobie zbadać te właśnie włókna, które umiem zrobić. Z tego mogę zrobić sobie... O, mogę zrobić właśnie szpadel. I chyba jak będę miał szpadel, będę mógł wykopać gąsienicę. Mogę zrobić sobie y, łuk i eye patch, czyli y, zakładka na oko, y, opaska na oko, o. Dobra, to szpadel się może przydać. Co tu jeszcze mogę przeanalizować? Jeszcze jedną rzecz może. Może suchą, suchą trawę, co mogę z niej zrobić? Yy, mogę zbudować paletę dla desek. Yy, na, yy, przepraszam, na drewno i na, i na, i na deski. Dobra. A to już znam przedmioty, dobra. Yy, tutaj jak widać jeszcze musi chwilę poczekać, aż się odnowi. Więc świetnie, dobra. Dużo jakieś tam umiemy o siebie w jakimś tam podstawowym stopniu zadbać. Ja sobie tutaj jeszcze zrobię może, tutaj gdzie mogę stworzyć sobie beacon, który będzie mówił mi, w którym miejscu się znajduje. To było w którymś z tych miejsc. Jest trail marker, sobie go wykonam. Gdzieś tutaj, żebym wiedział, że tutaj mam laboratorium. Nie wiem, czy w tym miejscu będzie moja baza, ale tutaj sobie oznaczę laboratorium na razie. Dobra, jak muszę to wykonać? Aha, muszę teraz wybudować. Dobra. Teraz muszę go ustawić. Aha, muszę wybrać ikonkę jakąś, która mi się będzie kojarzyć z laboratorium najbardziej. O, chyba to. Jakiś feeder i niech będzie może na biało. Dobra, jak to wygląda? Taki świder, dobra. To, to biały świderek to będzie nasze laboratorium. A my w tym odcinku powinniśmy się udać do drzewa. Tak, tak mam tutaj w lewym górnym rogu napisane. Z, zbadaj yy, wybuch yy, w okolicach yy, drzewa dębowego. Gdzie tu jest drzewo dębowe? Ja nie widzę stąd, trzeba by się wspiąć na coś wyżej.
Dobra, ale to może wróćmy tutaj y, trochę wcześniej. Y, tutaj by była ta piłeczka, może uda nam się ją zdobyć. Y, na nią wejść i będziemy widzieć z daleka może. Chociaż ta piłeczka nie jest chyba najlepszym punktem orientacyjnym, z tego co kojarzę. Ale przynajmniej może zobaczymy, gdzie jest to drzewo nasze nieszczęsne. Dobra, tam jest ta szopa. Tu jest y, dom. A gdzie jest drzewo? A tam jest drzewo. O, to dość daleko. Czyli gdzie jesteśmy? Zobaczymy tutaj, czyli drzewo jest gdzieś w tej okolicy. To wydaje się dość daleko. W drodze mogę napotkać dużo różnych przeciwników, więc może tam zanim tam dojdziemy, to jeszcze spróbuję się zorientować, żebym widział bez mapy, gdzie jesteśmy. Czyli tutaj jest dom. Czyli dom jest na naszym południu. Aha, czyli dom jest na naszym południu. Drzewo jest na północnym wschodzie. Ta szopa jest na północnym, no bardziej na północnym zachodzie z kolei. I tam coś jest. No, że nie określone. Dobra. Są te grabie, to może sobie wejdę na te grabie i spróbuję zabić teraz tam, tamtą, yy, tamtego owada, o którym wspominałem w poprzednim odcinku, że mnie zabił. Natomiast do tego celu będziemy potrzebowali sobie zrobić jakąś broń. Yy, zauważyłem tutaj, że można używać włóczni. Co to jest? A mrówka. I żuczek, a to zabieramy. Yy, odkryłem coś. Odkryłem coś, jakiś yy, mięso. To nie, aha. Dostałem jakiś nos, jakiś yy, yy, dziób. Nie jestem pewien, co mogę z tym zrobić. Jak mogę sobie go przeanalizować, to sobie to zrobię. O, mogę akurat. Yy, to sobie zobaczymy, co to jest. Aha, mogę zrobić z tego gas mask, czyli maskę gazową. Dobra, mogę jeszcze jeden przedmiot zanalizować, to może... A nie będzie ten liść koniczyny. O, z tego całkiem dużo rzeczy. Mogę zrobić sobie dach, róg dachu, wewnętrzną część dachu, z tego co mogę to przeczytać. Clover Hood, Clover Shin Guards i Clover Poncho, czyli mogę z tego wykonać jakiś pancerz. Ciekaw jestem, może sobie zrobię go od razu w sumie, jak będę się bił z tamtym przeciwnikiem, to może lepiej będzie, kiedy będę miał komuś ochronę. O, mogę sobie zrobić. Czy ja wszystko mam? Potrzebuję jeden Jeden woven fiber, czyli te mm, włókna i cztery liście. Sobie zrobimy to. A do tego potrzeba więcej tego. Dobra, zrobimy sobie już to. Aha, mam missing. Nie, wszystko mam. Czemu nie? Aha, muszę zrobić na workbenchu. Aha, czyli muszę zrobić workbench. A jak się robi workbencha? I czy mogę zrobić w ogóle? Jest workbench. Potrzebuję trzy te deseczki. Dobra, sobie zbudujemy workbencha na szybko gdzieś. W jakimś miejscu. To jest trochę mało miejsca w sumie na tą bazę, więc lepiej będzie jakieś inne miejsce znaleźć. To może zanim się udamy, to może do tamtego y, żuczka, do tamtego, y, co jest na tym, na tych grabiach, udamy się może w następnym odcinku, a w tym sobie spróbujemy znaleźć jakieś dogodne miejsce na bazę. Dogodne miejsce na bazę to myślę, żeby było blisko źródło wody, choćby tej brudnej wody i w miarę blisko do źródeł właśnie tak tutaj trawa jest. I myślę, że to miejsce dobre będzie właśnie w okolicach tego, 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 tego urządzenia, które prawdopodobnie nas zmniejszyło. Co tu się stało? Aha, one tam to zeżarły. Dobra, to zabieramy im. No, widzę, że nas nie atakują. Jest jakaś kałuża, dosyć głęboka i tam, tam coś jest na dole, jakiś kryształ. O, wziąłem to. Się świecę cały teraz. Przez chwilę się świeciłem. Dobra, wyłazimy stąd. Aha, to jest... Właśnie to jest ten, ten, ten yy, mszyca, którą można zjeść. Dobra. Dobra, tutaj wydaje się może być dobre miejsce na naszą bazę. Tutaj też postawię od razu sobie workbencha. No, niech stoi gdzieś sobie tymczasowo gdzieś tutaj. Aha, potrzebuję y, te właśnie deski z trawy. Tutaj widać, każdy przedmiot ma też swoją jakby żywotność. O, już. Teraz mogę sobie zbudować tutaj resztę rzeczy. Dobra. Na, na, na dole przy danym przedmiocie widać też, co to jest za... Ile jeszcze mamy użyć tego, w jakim jest stanie ta, ta, ta nasz przedmiot. Dobra, zbudujemy sobie właśnie tą czapeczkę. Udało się. Teraz poncho, czyli ochrona na tułów. Potrzebuję, aha, potrzebuję więcej koniczyn i więcej włókna. Dobra. To sobie pozbieramy może gdzieś tu w okolicy.
O, jest woda, to się napiję od razu, mam mało wody.
Feeling refreshed.
O, i są koniczynki, bardzo dobrze. Co jest, nie mogę... A, dobra. Dobra, jeszcze może jedną, albo ze dwa jeszcze. Tak, mam trzy i dziesięć. Tak, tutaj zauważyłem, że chyba wszystkie przedmioty się stakują po dziesięć. Przynajmniej tak do tej pory. O, tu mam coś, co jest, yy, co mi zgniło. Mięso. Aha, czyli muszę to wyrzucić chyba. Jak to wyrzucić? Na W. Drop. Drop. Aha, mogę sprawdzać sobie. Dobra. A, widzę, że, mo że mogę to sprawdzić, bo może się to do czegoś przyda, natomiast jeszcze nie wiem, w jaki sposób. Będę musiał to prawdopodobnie przeanalizować. Ale dobra wiadomość jest taka, że to też yy, do czegoś się może przydać. Dobra, jeszcze ten liść. Jeszcze wezmę sobie może. Dobra, myślę, że starczy. Jeszcze trochę włókien. Sprig to jednak nie jest yy, właśnie, tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, yy, yy, kiełek, tylko to jest po prostu gałązka. Natomiast to jak, jak kiełek się po prostu prezentuje. Dobra, pozbieramy jeszcze. Dobra, coś, chyba, chyba z grubsza wszystko. Dobra. I wracamy do workbencha. Zrobimy sobie, aha, jeszcze musimy wykonać sobie te y, parę tych y, włókien. No tak, jeszcze może z jedno, dobra. I teraz sobie zbudujemy właśnie poncho i ochronę na nogi. Dobra. Czy ja teraz to muszę jakoś ubierać na sobie, czy to się ubiera samo? Yy. Equip, dobra. Tak samo sobie może tutaj przełożę. Też już mam mało miejsca. To też sobie od razu założymy. Jeszcze maskę na twarz. Tutaj jest, dobra. Okej, dobra. Jestem już jakiś tam y, już y, w miarę opancerzony. Zrobię sobie może jeszcze jedną włócznię. Ale myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. I yy, także zapraszam do, do mojego następnego odcinka. Także dzięki wielkie.